Dzień dobry moi drodzy, salam alejkum, witam z Tarnobrzega. Pewnie jesteście zdziwieni, że w Tarnobrzegu jestem, bo nie mówiłam, że mamy gdzieś jechać do Polski, ale udało się na kilka dni pojechać i zawsze jeździmy do Piły, no to tym razem przyjechaliśmy do Tarnobrzega, no bo wszystkich świętych jest, a ja już dawno nie byłam na wszystkich świętych w Polsce, tutaj w Tarnobrzegu. No i przyjechaliśmy w czwartek wieczorem byliśmy w Tarnobrzegu. Samolot mieliśmy do Warszawy, później pociągiem do Tarnobrzega przyjechaliśmy i no nie nagrywaliśmy tego, jak przyjechaliśmy, no bo w Warszawie bardzo padał deszcz, no to myśleliśmy tylko o tym, żeby nie zmoknąć. No i byliśmy w sobotę, bo teraz nagrywamy, jak nagrywamy, to jest niedziela 2 listopada. No to wczoraj byliśmy, był 1 listopada, to byliśmy na cmentarzu, kupiliśmy znicze. Potem byliśmy też u mojej mamy. No już jest prawie ten pobyt za nami, prawie cały. Zostało tylko tam nam 3 dni. Ale no, postaram się coś nagrać. I mam nadzieję, że to będzie no, ciekawe w miarę. No też nie nagrywałam tak długo, bo Ibrahim był chory, już teraz to już jest lepiej. Potem Miko, jak przyjechaliśmy tutaj, no to byliśmy u mamy, no to Miko się tam bawił na podwórku, no to też potem się, no już zmarzł, no bo to jest taka różnica temperatur, w Turcji jest cieplej niż tutaj. Przyjechaliśmy, to mówiłam, że deszcz padał, to Miko zmarzł, no i później po tym podwórku biegał, no i się rozchorował. Także jedną noc to nie spałam. No teraz trochę kaszlę, ma katar, ale już jest lepiej niż było. I tutaj śniadanie. Prawie całe Ibrahim przygotował, ja tylko tam herbatę zrobiłam i pokroiłam cebulę do jajek i tyle. No jajka wbiłam jeszcze, to ja zrobiłam. No i a tak to Ibrahim, więc teraz będziemy mieli śniadanie, a później to dokładnie nie wiem, co będziemy robić, zobaczymy jeszcze.
To, za czym tęsknię w Turcji, czyli ruskie pierogi. To moja mama zrobiła, tylko się trochę porozklejały. Ten jest nierozklejony. Ten nie jest rozklejony. Bo mama mówi, że maszynka jej źle klei.
Tamam, bir dakika gideceğiz.
Ona nie klei rękami, tylko maszynką. I tu się trochę rozkleiło, ale to nic, bo i tak są dobre, w smaku dobre. No mamo. Pierwszy raz na moim kanale.
Prosty przepis. Przepis. Ser biały, cebulka, ziemniaczki, sól, pieprz i wszystko. Farsz gotowy. Wymieszać, zrobić ciasto.
Ale dobre.
Kilogram mąki, 2 jajka, troszkę wody.
Dobre, dobre są.
Zagniatamy ciasto, wałkujemy, podsypując mąką i kleimy.
Każdy wie na pewno.
<laughs>
Ale dobre są. Ale babcia najlepsze robiła.
Jedni dają jajka, drudzy nie dają.
Ja bym dawała, ja chyba się robiłam, ale to dawno było, dawałam. Do ciasta chyba. Czy nie?
No do ciasta, no.
Tak, do ciasta, tak.
Ale nie każdy daje.
Babcia dobre robiła, nie?
Babcia robiła pyszne.
Babcia najlepsze robiła.
No, robiła.
Świętej pamięci babcia najlepsze pierogi robiła.
Tak jest.
I te krokiety takie z tym farszem na pierogi ruskie.
Tak, normalnie ciasto naleśnikowe zawijamy, farsz.
Też dobre było, też dobre.
Jak do pierogów.
No.
Mi troszkę zostało, nie wiem, czy jutro nie będę smażyć naleśników właśnie z tym farszem.
Czemu do mnie do Turcji nie chcesz przyjechać?
Nie lubię latać samolotami, wolę chodzić po ziemi.
Nigdy nie próbowałaś, nie leciałaś.
No nie, nigdy nie leciałam.
Się boi.
Boję się, no.
Mama się boi, nie chce przylecieć, a do Piły może przyjedzie latem, nie?
A pewnie, że przyjadę. Pociągi ja uwielbiam.
To my latem do Piły pojedziemy, to mama przyjedzie.
A jak pociągiem? Pociągi uwielbiam. Mogę codziennie pociągami jeździć, tam i z powrotem. Tak, Mikuś?
To jest Koko. Mój brat kupił tego psa. Tylko u niego w domu nie był, bo ta mała ma alergię i mamie dał. I o tutaj sobie u mamy jest teraz. Nie, to jest Shih Tzu, tak?
Tak, Shih Tzu.
Shih Tzu. Koko, mój brat ją Koko nazwał. Ja mówię, że to jest Coco, Coco Chanel. Miko bardzo lubi ją, Miko się z nią bawi, w ogóle od babci nie chce iść, bo się z pieskiem bawi. Koko, Koko, Koko! Coco Chanel, Coco Chanel jest fajna, Coco Chanel do wszystkich idzie, nie? Coco Chanel, nawet mnie nie znała i do mnie przyszła, nie? Słoneczko.
No jest taka dla dzieci typowo.
To jest taki pies, jak ja lubię pieski. Takie pieski. Ale bym nie psa Coco. <laughs> A mój brat nazwał, muszę poradzić. Nie? Coco Chanel.
Moi drodzy, ten filmik zaczęliśmy w Polsce, skończymy w Turcji. Tutaj dla Wam pokażemy, co się udało nagrać podczas pobytu w Polsce i tak krótko podsumuję. Ogólnie uważam, że pobyt był udany. Pewnie gdyby nie to, że w banku musieliśmy coś załatwić, to byśmy nie jechali teraz. No ale dobrze, że pojechaliśmy do Tarnobrzega, bo już dawno nie byłam u mamy. No i spotkałam się i z mamą, i z bratem, i z bratanicą. Miko, no to był zadowolony, bo on no to lubi tak wyjść na podwórko, pobawić się, a tak to tutaj w Turcji zawsze w domu siedzi. A tam no to kiedy chciał, to mógł sobie wyjść, z pieskiem się bawił, z kotkiem to mniej. Moja mama ma i pieska, i kotka, ale więcej z pieskiem się bawił. No i też byliśmy 1 listopada na cmentarzu, ale no wiadomo, że tam nie nagrywałam z tego z 1 listopada, no to tam żadnych filmików, dlatego że no to tak chyba nie bardzo, no, żeby tam coś iść na cmentarz, nagrywać, no to nie. Tylko no tutaj tak trochę z mamą, trochę tam pieska, co tam się udało. Szkoda, że nie udało się więcej nagrać, ale no to jest też to, że my nie możemy nagrywać spontanicznie. No, zawsze nagrywamy, jak ja mam chustkę na głowie i tak dalej, a no to się tak trzeba, wiecie, no przygotować do tego nagrywania i tak nie zawsze się udaje, nie zawsze się chce, nie zawsze się udaje. Dawno nie było filmików, no takie przerwy się pojawiają u nas, niestety, ale mam nadzieję, że to się zmieni, przynajmniej się postaram. No i też my w ogóle byliśmy w Polsce 6 dni. W czwartek wyjechaliśmy z Turcji, we wtorek wróciliśmy do Polski. Do Turcji wróciliśmy, odwrotnie źle powiedziałam. Więc przylecieliśmy w czwartek do Warszawy, pojechaliśmy tego samego dnia do Tarnobrzega i z Tarnobrzega we wtorek pojechaliśmy busem do Krakowa i z Krakowa mieliśmy samolot bezpośredni do Ankary. Bo właśnie tak jest najlepiej, żeby we wtorek albo w czwartek przyjeżdżać albo wyjeżdżać, bo wtedy są bezpośrednie samoloty. Więc nie trzeba wtedy z przesiadką lecieć. Też taką przygodę mieliśmy ostatniego dnia w busie, że bo opłaciłam bilet, no i zadzwoniłam na infolinię tego busa, no i tam mi powiedzieli, wysłali mi numer konta, wszystko opłaciliśmy. I kierowca powiedział, że nas nie ma na liście. Ja mówię, no jak to? Mówię, no przecież opłacone było i tego SMS-a z numerem konta pokazaliśmy i to, że było, wpłata była na konto, też pokazaliśmy, ale to kierowca powiedział, że to trzeba... Właśnie nie wiem, jak to się stało, że oni nam nie wysłali biletu.
Na maila, a chyba powinni wysłać. A w ogóle o maila się nie pytali, bo to przez telefon. Zadzwoniłam, powiedziałam, że ten bilet chciałam zarezerwować, powiedziałam, jakie bilety. Oni powiedzieli, że w ciągu godziny trzeba wpłacić pieniądze. No i wpłaciliśmy na konto, które oni wysłali, ale nic nie pytali o maila. Ja myślałam, że to będzie tak jak... Bo ja kiedyś innym busem jeździłam do Warszawy i tam normalnie można było zadzwonić, zarezerwować sobie bilet i zapłacić u kierowcy. No i tam nie trzeba było tam pokazywać na maila, że się opłaciło czy coś. No i myślałam, że tu będzie tak samo. No i a niestety tak nie było, ale u kierowcy kupiliśmy jeszcze raz bilet. Myślałam, że będę musiała reklamację robić, ale się okazało, że nie, wpłacili nam z powrotem te pieniądze za te opłacone pierwsze bilety z powrotem na konto, więc wszystko załatwione, ale tak się zdenerwowałam, że dwa razy trzeba płacić za bilet. No nam jest ciężko, ja wolę pociągiem jeździć niż busem, bo ja mam chorobę lokomocyjną, Miko ma chorobę lokomocyjną i musimy brać mnóstwo, mnóstwo reklamówek, <laughs> wiadomo na co. W Krakowie też długo nie czekaliśmy, poszliśmy sobie do galerii, Miko chciał coś zjeść, no to tam kupiliśmy mu frytki, kole. No i później na lotnisko pojechaliśmy taksówką, to już długo nie musieliśmy na samolot czekać, to wszystko szybko, szybko, już nie mieliśmy dużo czasu. I wróciliśmy do Turcji, byliśmy we wtorek wieczorem w domu. Ogólnie z tego wyjazdu zadowolona jestem, inny niż wszystkie, bo zawsze jeździmy do Piły głównie, teraz do Tarnobrzega. Moi drodzy, mam nadzieję, że ten filmik, chociaż za dużo tutaj nie ma, że mimo wszystko będzie Wam się podobał. Zostawiajcie komentarze, polubienia, subskrybujcie mój kanał. Pozdrawiam.